Obniżenie granicy wieku receptą na brak kierowców zawodowych? W krajach Unii Europejskiej brakuje nawet czterysta tysięcy kierowców zawodowych, a w samej Polsce braki kadrowe szacowane są na sto pięćdziesiąt tysięcy. W związku z tym pojawił się pomysł obniżenia limitu wieku dla kierowców pojazdów kategorii ciężkich do osiemnastu lat.
Oczywiście ostateczne zmiany w tym zakresie uzależnione są od stanowiska Komisji Europejskiej, ale już w tej chwili są proponowane jako rozwiązania bieżącej sytuacji w wielu krajach członkowskich, a także w Wielkiej Brytanii. W Polsce zwolennikiem obniżenia limitu wieku kierowców kategorii C plus E oraz D z dwudziestu jeden do osiemnastu lat jest między innymi Polski Związek Pracodawców Transportu Publicznego. Według psychologów transportu o gotowości do kierowania pojazdami ciężkimi, w tym autobusami, nie decyduje wiek, lecz czynniki osobowościowe. Liczy się dojrzałość emocjonalna. Oczywiście nie bez znaczenia jest doświadczenie w kierowaniu pojazdami. I to właśnie stanowi główną wątpliwość w dyskusji nad obniżeniem limitu wieku dla kierowców kategorii ciężkich.
Ja absolutnie rozumiem indywidualizację dojrzałości emocjonalnej, natomiast zastanawiam się nad umiejętnościami po prostu techniki jazdy osiemnastoletniego kierowcy, który ma e, wsiąść do autobusu miejskiego, e, do autokaru wiozącego dzieci na wycieczkę. Ja wiem, że w tej chwili mówię o takich rzeczach, które są bardzo nośne medialnie, ale wydaje mi się, że one są, że to są rzeczywiste wątpliwości.
Ale ja się z tobą absolutnie zgadzam. Myślę, że za, ja, ja wiem na pewno, a myślę, że ty również nie wsadziłbyś swojej córki do autobusu jadącego na wycieczkę do Hiszpanii, gdzie wkładając torbę do autobusu zobaczyłbyś, że kierowca to jest człowiek, który masz wątpliwość, czy on jest pełnoletni. On ma osiemnaście lat.
Trzecioklasista z liceum.
No dokładnie.
<laughs>
Ja pamiętam czasy, nie wiem, czy jeszcze ten przepis obowiązuje, ale jeżeli mężczyzna chciał wziąć ślub bez udziału sądu, to musiał mieć ukończone dwadzieścia jeden lat. Musiał być odpowiedzialny, musiał być ten rozwój emocjonalny, rzeczywiście ten poziom już osiągać. Ja wiem, że...
Co i tak w wieku dwudziestu jeden lat <laughs> jest dyskusyjne, ale...
Tak. Ale też chciałbym przypomnieć, skąd się wzięły te bariery wiekowe. One się pojawiły w naszym ustawodawstwie po wypadku polskiego autokaru pod Grenoble, gdzie dziewiętnastolatek kierował autokarem, nie mając doświadczenia, po pierwsze wjechał na drogę, na której był zakaz wjazdu autobusów, po drugie, zjeżdżając z dosyć długiego wzniesienia, używał cały czas hamulca zasadniczego zamiast retardera, wytopił hamulce i kiedy przyszło do wytracenia rzeczywiście prędkości na łuku drogowym, który był na moście, niestety nie było już czym hamować, pojazd stoczył się w przepaść.
Powiedz.
dwadzieścia sześć ofiar śmiertelnych.
Tragedia przeogromna. Zabrakło doświadczenia. Tam był też doświadczony kierowca, ale w tym czasie nie prowadził.
No właśnie, a to dwa tysiące szósty dwa tysiące siódmy rok chyba, prawda?
dwa tysiące szósty rok, tak.
Mhm.
dwa tysiące szósty rok. I po tym wypadku ym, ustawodawca podniósł barierę wiekową. Ja rozumiem też zapotrzebowanie, że dzisiaj potrzebujemy kierowców i te instytucje, którym bardzo na tym zależy, żeby ich środki transportowe wyjechały, będą mówiły przeróżne rzeczy. Ale my musimy zadbać o bezpieczeństwo społeczeństwa. Nie możemy dla emocjonalnie jeszcze nierozwiniętego osiemnastolatka w godzinach szczytu do Ikarusa przegubowego wsadzić trzysta osób, bo mniej więcej tyle jest w autobusie. On ma zupełnie inne spojrzenie na świat. On nie widzi tyle szczegółów, co widzi już człowiek bardziej emocjonalnie rozwinięty, doświadczony życiowo. To są zupełnie różne aspekty. A sam fakt, że padło w materiale stwierdzenie, że to nie wiek, a rozwój emocjonalny o tym decyduje. Zastanawiałem się, w jaki sposób badać ten rozwój emocjonalny.
O to też cię chciałem zapytać.
Ja dzisiaj, gdybym poszedł do psychologa, to jestem w stanie ułożyć się do, do pytań, które psycholog będzie mi zadawał, bo mam już doświadczenie. I ja na pewno wyjdę stamtąd ym, pozytywnie oceniony, tak? Osiemnastolatek nie jest w stanie, dziewiętnastolatek nie jest w stanie. Jeżeli chodzi o ciężarówkę, okej, dobra, zgodziłbym się, ale nie do autobusu.
Wiesz co, tutaj też przychodzi mi do głowy, do głowy taka myśl, że potrzebujemy kierowców, ale nie jestem przekonany, czy jest to, a po tym, co powiedział Marek Rupental, no nie wydaje mi się, aby to była właściwa droga. Starajmy się sprawić, żeby zawód kierowcy był po prostu zawodem atrakcyjnym rynkowo, aby ciekawi życia, świata, interesujący, dojrzali ludzie wybierali ten zawód.